Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony, Q and A, odsłona dziesiąta. Jedna z najbardziej popierdzielonych serii, które nagrywam. Bardzo mi się podobają <laughs> wasze pytania, możecie zadawać częściej. Yy, ogólnie film jest dokumentalny, wiadomo, do, nie namawiam do brania jakichkolwiek używek i sterydów, żeby jakiś cymbał nie blokował mi kanału. Dobra, moi drodzy, jesteśmy po wstępie. Yy, jedziemy tutaj yy, z pytaniami od was. Będzie śmiesznie. Cześć, yy, kolego, orientujesz się, skąd załatwić Solcoseryl, bo w aptekach ciężko. Yy, mój drogi kolego, w aptekach nie ma Solcoserylu. On już przestał być produkowany chyba w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Yy, nie wiem, czy Narodowy Fundusz Zdrowia dostał jakąś tam licencję na produkcję tego. W każdym bądź razie nie, nie ma oryginału w aptekach. Jak już masz, to jakieś podróbki. No albo mogą być stare wersje. Ogólnie Solcoseryl teraz czerpany jest z Ukrainy i z Rosji. Pod innymi nazwami, typu Actovegin, coś w tym stylu. Kolejne pytanie. Na offie jesteś jeszcze? A aktualnie jestem na offie, nawet się nie rozbieram. Yy, możecie do mnie wbijać na Instagrama, tam jest aktualna fo- forma. No i zresztą widzicie, jak ćwiczę. Cały czas na, na sucho, jadę z tematem. Dietka jest w miarę dopilnowana, malutko sobie podjadam, ale coś podjadam. No, myślę, że nie, nie źle. Już tak się przyzwyczaiłem, że po prostu yy, dla mnie to już jest po prostu jakaś tam norma, tak? Po dwóch miesiącach dla mnie nie była norma, ale już teraz jest chyba siódmy miesiąc. Na pewno pół roku minęło, to sto procent. Musiałbym policzyć. Ale coś koło siódmego miesiąca to już, już organizm zdążył się... Yy, nie wiem jeszcze, czy się zdążył naprawić, ale już tak zdążyłem dojść do siebie. Kolejne pytanko. Siema Szuwar, dawka, siemano. Dawka pięć jednostek hormonu przed treningiem. Po jakim czasie można spodziewać się efektów i jakie one są? Pozdro. Pozdrawiam również. Leci teść Trendeka i dziesięć jednostek insuliny po treningu. No, wypowiem się na temat hormonu. Już po pierwszych strzałach powinieneś się odczuć, jeśli chodzi przed treningiem, to taką, taką pompę już powinieneś czuć, powinien, taki naładowany się powinieneś czuć. Efekty przychodzą w miarę szybko. Po pięciu jednostkach nie będzie to jakaś spektakularna masa mięśniowa, tylko ten hormon pomoże Ci w redukcji tkanki tłuszczowej. Nie spodziewałbym się jakichś tam mega zajebistych przyrostów po tym. Kolejne pytanie. Cześć stary. Kurwa, jaki stary, ej gościu. Żeby mi to było po raz ostatni. Zaprezentowałeś naprawdę fajną sylwetkę. Nie wiem gdzie, zadaje się pytanie do Q and A, ale widziałem, że odpowiadasz. Dobra. Czy przewidujesz eksperyment z dietą ketogeniczną? Podobno wyrównuje hormony, zbija dobrze tłuszcz.
Na diecie keto no nie można kurwa długo pociągnąć. Max na takiej ketozie, takiej prawdziwej, no to jak startowałem przed zawodami, żeby ten glikogen cały wypukać z organizmu i spalić to, to odrobinę, te resztki tłuszczu, żeby spalić i potem się naładować. Także nie wiem, jak długo ta dieta miałaby trwać, ale nieraz tak robię. W sensie, że robię dwa trzy dni, obcinam węglowodany, nie do zera, ale znaczną ilość obcinam węglowodanów, więcej mięsa, mniej węglowodanów, wtedy jest przyspieszona redukcja tkanki tłuszczowej, a po dwóch takich trzech dniach załóżmy mam dzień wolny, no i się ładuje ryżem, fajnie wszystko napęcznieje, nawet potrafię sobie gdzieś tam zjeść, załóżmy w pasibusie jakieś burgerki czy coś, no to zajebiście się naładuje, wtedy taka forma wychodzi, skórka opięta i tak dalej. No ale wiadomo, że już na czwarty dzień ta forma się rozmywa, znowu można tak, no można się bawić, to jest... Nie wiem, czy są z tego jakieś korzyści, na pewno przyspiesza spalanie tkanki tłuszczowej, to sto procent. A czy wyrównuje hormony stary, nie wiem. Szuwar, masz czasem momenty, że ci się nie chce? Mam takie momenty, jak napierdalam miesiąc w dzień w dzień i się przetrenowuję, to wtedy nie mam chęci na w ogóle żadne ćwiczenia, na dupczonko, na nic nie mam chęci. Ale to dlatego, że jestem przetrenowany. Ale jak ktoś jest w ogóle zdrowy i funkcjonuje normalnie na co dzień, nawet jak pracuje tam po dziesięć godzin, to myślę, że nie ma czegoś takiego, jak mi się kurwa nie chce. Nie wiem, dla mnie to jest obowiązek. Tak jak ktoś rano wstaje, idzie na kibel się wysrać, tak? Podejrzewam, że większość tak ma, no to ja idę, wstaję i idę sobie na trening. No niekoniecznie rano, bo akurat wieczorami chodzę. Ale coś w tym stylu. To wszystko siedzi w głowie. Nie ma czegoś, nie ma czegoś takiego, kurwa, że mi się nie chce. W ogóle nie chcę słyszeć, nie chcę słyszeć takiej gadki. Następne pytanie. Szuwar, kiedy występ na Fame M M A? Kurwa, no nie dzwonią do mnie. No, także nie wiem kiedy. Eee, no. No nie wiadomo. W każdym bądź razie mógłbym zawalczyć, ale nie wiem z kim. No chociaż jest tam, no teraz jest Shelly, Piechowiak. No to jedynie chyba z tymi by mnie mogli tam y, zestawić. No innej opcji to ja tam y, nie widzę, nie? No, nie wiem, czy oni by chcieli. Od tego trzeba zacząć. Nie wiem, czy włodarze by chcieli. I to takie, wiesz, y, gdybanie. Nie pcham się tam, nie wyzywam jednego, drugiego, bo to jest dla mnie yy, bez sensu. Także ja robię swoje po prostu. Yy, Szuwar, kiedy tego Szeligę w końcu wyjaśnisz? Nie przyjął wyzwania.
Czy nie wiem, czy nie przyjął wyzwania, w każdym razie na nie nie odpowiedział. Yy... No to jego sprawa, tak? Ja go z kulturką yy, zaprosiłem. On może ma na siebie inny pomysł, może ma jakiegoś menadżera, to menadżer ma jakiś inny pomysł na, na jego walki. No w każdym razie, no wiadomo, że ja nie trenuję od kurwa wczoraj, tylko ze sportami walki miałem już wcześniej do czynienia, także no trochę chyba by musieli dużo zapłacić, żeby ze mną wyszedł. <laughs> Kolejne pytanie. Szuwar Ryu, polecasz może jakiś spalacz mięśni? Spalacz mięśni? Ty, no, kurwa, no tak piszę, nie? No nie uwierzycie. Jak spalacz mięśni? To kurwa amfetamina, to spala mięśnie. Kolejne pytanie. Dziwi mnie to, że robiłeś formę na zawody, a wydaje mi się, że masz, że nie masz zbyt pojęcia o diecie. Środki aż taką robotę robią? Jak nie mam, kolego, pojęcia o diecie? To, że sobie teraz podjadam, zależy kiedy mnie yy, obserwowałeś, ale wcześniej jak się przygotowywałem do zawodów, była rozpiska od trenera i dieta była na tip-top dopięta, także środki tutaj odgrywały drugorzędną rolę. Najważniejsza była micha. I to każdy wam kulturysta powie, że jedzenie robi robotę. Możesz w siebie wjebać tonę towaru, nawet dziesięć razy więcej ode mnie, jak nie przypilnujesz jedzenia, to pff, kupa z tego cyklu. Kolejne pytanie. Szuwar, jeszcze pytanko. Jak już mam dzieci i nie mam potrzeby się więcej rozmnażać, czy mogę bić sustanon, omandren do końca życia? Sustanon a omandren to jest to samo. I od czasu do czasu H C G, żeby ruszyć jądra, żeby całkiem nie zanikły oczywiście badania do tego co jakiś czas. No kolego, jak już nie masz zamiaru się rozmnażać, napierdalasz sterydy, dopóki serce nie stanie. Nie no, świruję. Yy, oczywiście, czy do końca życia, no to już na terapię hormonalną sobie tam wskoczysz, ale jak nie zamierzasz się dalej produkować i rozmnażać, no to jak najbardziej wszedłem na cykl. Oczywiście nie namawiam. Kolejne pytanie. Jak oceniasz swoje przyrosty z perspektywy czasu, jeśli chodzi o masę mięśniową oraz siłę? Porównując okres na bombie, okres na ofie oraz okresu, kiedy ćwiczyłeś na sucho. Bardzo dobre pytanie. Jedno kurwa z najmądrzejszych, jakie słyszałem ostatni czas. Yy, największe przyrosty, mój drogi kolego, miałem na insulinie i hormonu yy, wzrostu. Te insuliny trzy razy dziennie po nawet od dwunastu do szesnastu jednostek do takiego poziomu dochodziłem.
Czyli tu masa szła jak złoto. A jeśli chodzi o okresy na sucho, no to ćwiczyłem na siłowni, jakaś tam akrobatyka, jakieś zapasy, dużo na turnieje takie amatorskie jeździłem, trochę tam sobie powalczyłem, więc tyłem pięć kilo rocznie. Tam po czterech latach waga praktycznie stanęła, ale siła gdzieś tam szła do przodu. No i po liceum gdzieś tam siła stanęła, masa stanęła, gdzieś tam trzy czy cztery lata się produkowałem. To nic mi nie poszło, ani praktycznie grama siły, ani sylwetki też mocniej nie rozbudowałem, ale przygotowałem się na zawody kulturystyczne, na debiuty, pojechałem wtedy na debiuty. No i stwierdziłem, że wszyscy napierdalają doping i ja tylko byłem czysty. No i poszedłem w ciemną stronę mocy. Kolejne pytanie. Mam pytanie, co robić, gdy jest się szczupłą osobą? Nie jestem chudzielcem, jem to, co lubię, ale mam problem, by nabrać trochę masy. Sama siłownia i trening nic nie daje. Jakaś rada dla żółtodzioba. Ważę osiemdziesiąt kilo, metr dziewięćdziesiąt prawie. No to szczupły jesteś gościu, wiek czterdzieści trzy lata. Yy, kolego, no to jak trening nic nie daje, no to sorry, ale musisz trenować jak pizda. Niestety, taka jest prawda. To musi być kurwa konkretne. Mięśnie muszą być styrane. Wychodzisz na czworaka z siłowni, to jest wtedy zajebiście. Micha, musisz pilnować posiłki. Wpychasz je na chama. Już ci się... Ale wpychasz to dalej. I musi kurwa to iść. Dodatkowo dorzuciłbym po prostu cardio. dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut po treningu przyspieszymy metabolizm i będziesz po prostu mógł więcej zjeść, co się przełoży na jakość oraz formę. Kolejne pytanie. Co to za ruskie specyfiki na odbudowę ścięgna? Tu się przygotowałem. Takie coś, moi drodzy. Jeszcze jest B P C sto pięćdziesiąt siedem yy, i jest to w suplementach, w tabletkach, co dużo tutaj kulturystów reklamuje. Także są domięśniowo yy, zastrzyki, ale tu mam ruskie specyfiki. Yy, ja uważam, że Ruscy są dwadzieścia lat kurwa przed nami, więc yy, jak najbardziej takie rzeczy są przydatne. Oczywiście yy, nie można tego kupić w Polsce. Pytanie do Q and A. Jestem naturalem i bardzo źle znoszę redukcję. Teść spada mi na podłogę i nie mam siły na trening i życie codzienne. Czy jakiś oral solo w małych dawkach może poprawić samopoczucie i ogólnie przebieg redukcji? Hmm, no pewnie, czy oral. No można dorzucić krenbuterol, to będziesz miał większego kopa na, na treningu, będzie ci się lepiej ćwiczyć. Można dorzucić też turanabol na redukcję. Oksandrolon też można dorzucić na redukcję, jeśli chodzi o takie orale. Winstrol też można dorzucić na, na redukcję. Ale jak już tam jesteś naturalem i chcesz sobie ćwiczyć naturalnie, i nie masz siły, to może za mocno po prostu ćwiczysz. Ale powiem Ci jedno, na redukcji no nikt nie ma siły. Nikomu się nie chce, nikt nie ma siły, ale te kardio trzeba kręcić i trzeba robić swoją robotę. No niestety, podejrzewam, że teść, teść ci spada, bo masz małą liczbę kalorii danego dnia i po prostu jak już robisz tą redukcję, redukujesz, redukujesz, no to nie chce ci się w ogóle bzykać, libido jest słabe, ale nie martw się, bo nawet y, kulturyści, gdy przygotowujemy się do zawodów i robimy tą redukcję i formę, no to jak lecimy na małych dawkach, no to też tam y, teściu spada i on tak nie działa za dobrze. Czyli może też się przetrenowałeś, no jest tu wiele czynników, które po prostu mogą na to wszystko oddziałować. Albo źle ćwiczysz, za dużo, nie wiem. Musisz, yy, yy, musisz trochę zwolnić. O, tak bym to może nazwał. Kolejne pytanie. Siema Szuwar, mam alergię na nabiał, syfy na twarzy wychodzą. Czy mogę zastąpić te rzeczy, żeby białko się zgadzało? Kilogramy mięsa, nie uśmiecha mi się. No właśnie, kurwa stary, mięso. Mięso ma najwięcej białka i żeby budować masę mięśniową, musi być kurwa mięso. Nie ma czegoś takiego, że mamy wypić jakiegoś gainera albo białko. Że zrobisz sobie shakera, wypijesz i zastąpisz sobie tą kaloryczność. Nie ma czegoś takiego, bo jak jestem na pączek, załóżmy, no nie załóżmy, bo tak jest. Pączek ma pięćset kalorii. Jestem na deficycie kalorycznym, potrzebuję tysiąc pięćset. No to jem trzy pączki, tak, i formę mam zajebistą. I na trzech pączkach dziennie. No to kurwa, tu się puknijcie. Ma być kurwa mięso. Kumasz to. Kolejne pytanie. Siema Szuwar, mam pytanko. Chcę się dowiedzieć, czy nie bije wyjebki teścia. Wystarczy, że zbadam testosteron wolny, czy lepiej całkowity? Które badania będą lepsze pod kątem tego, czy sok yy, działa? No, testosteron wolny, no, który... To i to sobie kurwa zbadaj, wtedy będziesz miał najlepiej yy, obraz, co się dzieje w twoim organizmie. No, taki, no, tak to krótko ujmując. Kolejne pytanie. Siema. Siemano. Czy jeśli jesteś na cyklu i bijesz na przykład sto miligramów propa co drugi dzień i tyjesz pięć kilogramów, to czy powinno się zwiększyć dawkowanie już w czasie cyklu? Pozdro mistrzu. Ogólnie ze sterydkami jest tak. Jeśli bijesz i wszystko działa i wszystko idzie na dobrej drodze, no to nic nie zmieniamy. Jeżeli przytyłeś pięć kilo i znowu ćwiczysz kurwa dwa miesiące i nic nie przytyło, no to zmiana jest konieczna. Albo w diecie, albo w treningu, albo zwiększamy dawkę. Ale jeżeli ci idzie dalej do przodu, więc nic bym nie zmieniał. Yy, o. Siema Szuwar, trzy pytania. O.
Yy, opiszesz, co to za ruskie specyfiki mogą pomóc przy kontuzji, no to już opisałem. Czy wspierasz regenerację farmakologicznie, będąc na odbloku? Czymś, co nie blokuje albo mało blokuje. Ogólnie, kolego, nie wpierdalam nic, no, ten solkoseryl yy, sobie walę. Ten mykokat na stawy i na ścięgna sobie to napierdzielam. No na razie tylko to, no i, no i odpoczywam, tak? No jestem na odbloku, no trzeba to przeżyć. Yy, ale niektórzy lubią sobie dodać jakieś tam winko, jakiś tam masteronik. Masteronik można dodać, wtedy też gdzieś tam libido te podskoczy na odbloku, ale w niedużych dawkach. No tam nie będę opisywał całości. Yy, czy słyszałeś o sarmach iniekcyjnych i stosowałeś? Powrót do zdrowia z fartem. Dzięki za odpowiedź. Pozdrawiam również. Yy, o sarmach iniekcyjnych nie słyszałem, ale brałem sarmy i lipa kurwa z tych sarmów. Zresztą będąc na sterydkach jakoś dziwnie, żeby mnie te sarmy bardziej sklepały lub w ogóle klepały. No to wiadomo, jak już człowiek kiedykolwiek zwiększył swój testosteron kurwa dziesięciokrotnie, czy nawet więcej, no to już no nie ma tego uczucia, tak? Czy jakaś tam kreatyna, czy jakieś sarmy, jakieś tam peptydy, po prostu człowiek już tego nie czuje, ponieważ zaszczuł się już tym testosteronem. O, koniec pytań na dzisiaj. Fajnie, że ze mną jesteście. Zapraszam na Instagrama i fanpage'a. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Komunikacja fajna. Yy, łapki do góry. Zapraszam do subskrypcji kanału. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia i usłyszenia niebawem. Pozdro.